Co ma wspólnego polski hymn z próbą likwidacji państwa kościelnego? Na czym polegało jedno z największych fałszerstw w dziejach świata? I dlaczego konkordaty mają charakter umowy międzynarodowej? Tego wszystkiego dowiecie się Państwo z podcastu Dopowiedzenia historyka. Serdecznie zapraszam. Na temat historii Kościoła powiedziano już naprawdę bardzo wiele. Zazwyczaj tematy kręciły się wokół tak zwanych czarnych legend, a więc różnego rodzaju trudnych, nierzadko kryminalnych problemów Kościoła. Znakomity historyk ksiądz Jan Kracik zauważył kiedyś, że przypomina to takie niemądre, uparte wybielanie czarnych legend. Dlatego potrzeba chyba szerszego spojrzenia, ponieważ historia Kościoła, tak jak każda zresztą historia, to nie tylko daty, to nie tylko fakty, ale to są dzieje konkretnych ludzi. A szukając tylko ciekawostek i sensacji, możemy ominąć to, co jest najbardziej podstawowe, ominąć to, co jest najbardziej elementarne. Zacznijmy więc może od czegoś właśnie podstawowego, a więc od historii państwa kościelnego. W 313 roku dwaj cesarze rzymscy, Konstantyn Wielki i Licyniusz, ogłosili w Mediolanie akt wolności religijnej. O cesarzy było dwóch, dlatego że pierwszy rządził na zachodzie, a drugi na wschodzie imperium. Ten dokument przeszedł do historii jako tak zwany edykt mediolański i pozwolił chrześcijanom bez przeszkód wyznawać swoją religię. 2 lata wcześniej cesarz Konstantyn przekazał biskupowi Rzymu tereny i budynki na wzgórzu laterańskim w tym mieście. O kiedyś należały one do rzymskiej rodziny Lateranów, ale kiedy głowa rodziny zaangażowała się w spisek przeciwko Neronowi, wszelkie posiadłości zostały przejęte przez cesarza. Na wzgórzu laterańskim wybudowano kościół, który stał się katedrą papieża, a także przebudowano pałac, który stał się jego rezydencją. Z biegiem lat Kościół rzymski otrzymywał różne posiadłości na terenie całej Italii. I przekazywali je zarówno władcy, jak i osoby prywatne, a zachowane do dzisiaj dokumenty pokazują, że raczej były one odpowiednio zarządzane, a zyski z tych darowizn były przekazywane w dużej mierze na cele charytatywne, ale także na misje, czy chociażby na utrzymanie rzymskich kościołów. Posiadamy na przykład informacje z VI wieku, które mówią, że sady oliwne rosnące przy słynnej Via Appia służyły do produkcji oliwy potrzebnej do oświetlania rzymskich świątyń.
Oczywiście wtedy nikt nawet nie myślał o utworzeniu państwa kościelnego. Osobą, która jednoczyła wszystkie kościoły w państwie, był cesarz, uznawany także za pomazańca Bożego. Oto właśnie cesarz zatwierdzał wybory biskupów, a co za tym idzie także wybór papieża. Czasami zdarzało się, że ingerował w ten jego wybór, ale tutaj trzeba mocno zaznaczyć, że Kościół na Zachodzie w IV wieku bardzo wyraźnie rozdzielał władzę świecką od władzy duchowej. I w sytuacji wtrącania się cesarza albo w wybór papieża, albo w jakieś inne kwestie duchowe, ostro reagował, czego przykładem może być chociażby osoba i działalność świętego Ambrożego z Mediolanu. Sytuacja zaczęła się zmieniać wraz z upadkiem Cesarstwa Zachodniego w V wieku, a to było oczywiście związane m.in. z ogromnymi wędrówkami ludów, najazdami barbarzyńców i tworzeniem się nowych państw w Italii. Papież cieszył się coraz większym autorytetem i kiedy zawodziły władze państwowe, to nierzadko on przejmował ich rolę. Wydaje się, że w niektórych momentach to tylko Kościół był jedynym stabilnym ośrodkiem jakiejkolwiek władzy. Można by nawet bez żadnego ryzyka powiedzieć, że Rzym jako symbol i Rzym jako miasto przetrwał właśnie dzięki Kościołowi i dzięki papiestwu. Popatrzmy na takie proste statystyczne porównanie. W III wieku w Rzymie żyło sporo ponad milion mieszkańców. W VI wieku było ich już tylko około 100 tysięcy, ale w IX wieku tych mieszkańców było między 10 a 20 tysięcy. Wiele starożytnych budowli zostało albo zniszczonych, albo rozebranych. W ruinach Forum Romanum pasły się krowy i świnie. A jednak ludzie ciągle pielgrzymowali do tego miasta. Robili to po pierwsze dlatego, że była to stolica apostolska. Tutaj znajdowały się groby świętych Piotra i Pawła. A drugim powodem była sama osoba papieża, który już wtedy określał się wikariuszem Chrystusa na ziemi. Można więc śmiało powtórzyć, że Rzym jako symbol i Rzym jako miasto przetrwał właśnie dzięki papiestwu. Przełomowym momentem był pontyfikat papieża Grzegorza Wielkiego, który rządził w latach 590-604. To w ogóle była niezwykła postać, niesamowita osobowość, no i nie przez przypadek otrzymał on przydomek Wielki. Zanim został papieżem, był prefektem Rzymu i właściwie został nim także po wyborze na stolicę Piotrową. To właśnie od jego pontyfikatu kolejni papieże będą coraz bardziej i coraz częściej angażować się także w administrowanie sprawami publicznymi.
VII wiek był czasem, kiedy powoli słabła potęga Cesarstwa Rzymskiego, także tego na wschodzie. Cesarz miał swoje wpływy w Italii i papież chętnie korzystał z jego ochrony, no był to w końcu cesarz rzymski, tyle że na wschodzie. Ale ten cesarz miał także swoje problemy w innych częściach imperium. Odpierał ataki Persów, ataki Awarów czy Słowian, no i pojawiła się także nowa religia, czyli islam. Szybka inwazja muzułmanów doprowadziła do utraty północnej Afryki i Bliskiego Wschodu. No i jeżeli ktokolwiek spojrzy na mapę, to zauważy, że w naturalny sposób punkt ciężkości chrześcijaństwa przesunął się na zachód. A w tym samym czasie Italia była trawiona przez najazdy nowego germańskiego ludu, mianowicie Longobardów. Od swoich poprzedników różnili się tym, że całkowicie odrzucili dawną rzymską administrację. Odebrali Rzymianom wszelkie prawa polityczne i oczywiście przejęli ich ziemię. Można powiedzieć, że wprowadzili całkiem nowy porządek, a na dodatek byli Arianami, a to oznaczało, że osoba katolickiego papieża niewiele dla nich znaczyła. Wobec takiego zagrożenia, jednocześnie przy ograniczonym zainteresowaniu cesarza na wschodzie, papież postanowił zwrócić się o pomoc do sąsiedniego państwa, do Franków. A warto wiedzieć, że Frankowie byli jedynym ludem barbarzyńskim, który 200 lat wcześniej przyjął katolickie wyznanie wiary. Odgrywali coraz większą rolę w Europie Zachodniej. W 732 roku skutecznie odparli Arabów w bitwie pod Poitiers. 20 lat później nastąpiła tam zmiana dynastii. Władzę przejął Pepin Krótki, zwany także Pepinem Małym, który był majordomem, czyli marszałkiem dworu. No i właśnie do tego Pepina osobiście wyruszył z wielką wyprawą przez Alpy papież Stefan II, aby prosić go o pomoc i ratunek dla Rzymu w walce z Longobardami. Spotkali się 6 stycznia 754 roku. Podczas tego spotkania papież namaścił Pepina świętym olejem. Tym samym nawiązał do starotestamentalnej tradycji namaszczania królów izraelskich. Taki był początek sojuszu papiestwa i przyszłej Francji. Myślę, że wielu z nas słyszało takie powiedzenie: Francja jest pierwszą córą Kościoła. To przysłowie, to powiedzenie właśnie tutaj ma swoje źródło. Prawie 50 lat później kolejny papież Leon III ukoronował syna Pepina, Karola Wielkiego, na cesarza i tym samym odnowiono Cesarstwo Rzymskie na zachodzie. Być może dla niektórych ta informacja wydaje się mało istotna, ale to nie jest właściwe myślenie, bo osoba cesarza będzie odgrywała bardzo ważną rolę zarówno w dziejach papiestwa, jak i całej Europy. Ten tytuł oficjalnie będzie istniał aż do 1806 roku.
Wróćmy jednak do spotkania Pepina i Stefana II. Król Franków zobowiązał się do pomocy i słowa dotrzymał, a ziemie zdobyte na Longobardach przekazał papieżowi, a właściwie przekazał je świętemu Piotrowi, ponieważ w 756 roku dokument darowizny i klucze do wszystkich zdobytych miast zostały uroczyście położone na grobie świętego Piotra. I taki był początek państwa kościelnego, które będzie funkcjonować ponad 1000 lat, a papież będzie jego głową, czyli nie tylko duchowym, ale także świeckim przywódcą. No i tutaj pojawia się wątek jednego z największych fałszerstw w dziejach świata. Chodzi mianowicie o tak zwaną donację Konstantyna opartą na legendzie świętego Sylwestra. Te dokumenty cofają nas znowu do IV wieku. Według nich papież Sylwester miał cudownie uzdrowić z trądu Konstantyna Wielkiego. Cesarz natomiast ofiarował papieżowi i w ogóle kościołowi ogromne przywileje oraz wielkie posiadłości. Obok wspomnianego pałacu na Lateranie papież miał otrzymać także zwierzchnictwo nad Rzymem, nad Italią, no i właściwie nad całym Zachodem. I co ciekawe, żeby nie przeszkadzać papieżowi w rządzeniu, cesarz Konstantyn miał przenieść się na wschód i zamieszkać w Konstantynopolu, czyli nowej stolicy nazwanej od jego imienia. Dzisiaj wiemy, że dokument jest falsyfikatem, który powstał na przełomie VIII i IX wieku. Nie wiemy dokładnie, gdzie go napisano. Może w kancelarii papieskiej na Lateranie, a może właśnie w opactwie Saint-Denis pod Paryżem podczas podróży papieskiej. Nie wiemy również, jaki był cel stworzenia tego dokumentu. Wielu historyków uważa, że miał być argumentem potwierdzającym prawo papieża do różnych przywilejów i terytoriów, a zwłaszcza tych, które miały utworzyć państwo kościelne. Faktycznie, przez wielu papieży ten dokument tak właśnie bywał wykorzystywany. Ale są również tacy badacze, którzy uważają, że tekst donacji Konstantyna był zwykłym ćwiczeniem retorycznym mnichów. Tym bardziej, że w tym tekście roi się od błędów, zwłaszcza błędów rzeczowych. Fałszerstwo podejrzewano już w X wieku, ale ostatecznie udowodniono je dopiero w XV. No i niestety w naturalny sposób przyczyniło się to do różnych podejrzeń, do teorii spiskowych związanych z funkcjonowaniem papiestwa. Niezależnie od tego istnienie państwa kościelnego stało się faktem. I warto chociaż trochę napomknąć o funkcjonowaniu tego państwa.
Po pierwsze, państwo kościelne było monarchią elekcyjną. Niezależnie od tego, czy papieża wybierał lud rzymski, czy wybierał go cesarz, czy też później kardynałowie, był on zawsze wybierany. Czasami na ten wybór wpływały rodziny szlacheckie, a czasami władcy różnych państw. I co ciekawe, nie odnosi się to tylko do średniowiecza, ale także do czasów nowożytnych, a nawet XX wieku. W XVII wieku bardzo modne stało się prawo weta, zgłaszane podczas konklawe przez przedstawiciela jednego z katolickich imperiów, a więc Francji, Austrii albo Hiszpanii. Po raz pierwszy to prawo weta zastosowano w 1644 roku, a po raz ostatni w 1903 roku. No i tutaj mamy taką ciekawostkę, to ostatnie weto zgłosił Polak, krakowski kardynał Jan Puzyna w imieniu cesarza Austrii. Przyblokował wtedy kandydaturę kardynała Rampoliego, ale może dobrze, że tak się stało, ponieważ papieżem został wtedy kardynał Sarto, czyli Pius X, którego później ogłoszono świętym. Państwo kościelne obejmowało dość duże terytorium w centralnej części Italii. Gdybyśmy popatrzyli na mapę dzisiejszych Włoch, to zajmowało ono takie regiony jak Lacjum z Rzymem, Umbrię z Perugią, Markę z Ankoną, a także Romanię z regionu Emilia-Romana z Bolonią i Ferrarą. Oczywiście na przestrzeni wieków niektóre terytoria tracono, inne odzyskiwano, jeszcze inne zdobywano. Na samym początku władzę w poszczególnych częściach państwa sprawowali drobni książęta albo baronowie, ale istotna była tutaj także opieka cesarza, który miał przy papieżu swoich dwóch komisarzy. Dopiero pod koniec XII wieku papież Innocenty III podzielił cały kraj na prowincje. Najpierw było to 5 prowincji, a potem 7. Na czele takiej prowincji stał rektor, który odpowiadał bezpośrednio przed papieżem. Jeżeli była to osoba świecka, to musiał mieć także pomocnika duchowego. Prowincje miały swoje samorządy, takie parlamenty, które dosyć często się zbierały. Istniał również parlament generalny państwa kościelnego. Warto wiedzieć, że od czasu do czasu w państwie kościelnym pojawiały się także republikańskie tendencje, ale one zawsze miały formę krótkotrwałych rewolucji. Szybko były gaszone. Państwo kościelne dysponowało również armią, która zasadniczo służyła do obrony, chociaż nie tylko. Przez terytoria tego państwa bardzo często przechodziły różne wojska. W 846 roku bazyliki świętego Piotra i świętego Pawła zostały ograbione przez islamskich wojowników. Do historii przejdzie także Sacco di Roma, czyli złupienie Rzymu. Wydarzenie z 1527 roku, kiedy to wojska hiszpańskie, francuskie i niemieckie doszczętnie zniszczyły miasto.
Armię papieską tworzyli zazwyczaj najemnicy, pierwotnie Niemcy, Normanowie albo po prostu zakony rycerskie. Papież bardzo często zawierał sojusze z państwami, których armie walczyły w jego imieniu. Jeszcze na przełomie XIX i XX wieku państwo kościelne miało bardzo wiele formacji wojskowych, które zasadniczo składały się z ochotników. Pierwszą była Gwardia Szlachecka, która pierwotnie była pułkiem ciężkiej kawalerii, a potem przekształciła się w korpus piechoty. Była Gwardia Palatyńska, która pełniła funkcje milicyjne. Byli żuławi papiescy, taka lekka piechota złożona z Francuzów, która broniła państwa kościelnego aż do ostatniego dnia jego istnienia. No i wreszcie była Gwardia Szwajcarska, która faktycznie istnieje do dziś. Państwo kościelne miało także swoją flotę, która praktycznie funkcjonowała już od IX wieku. Papieskie eskadry walczyły chociażby z Turkami pod Lepanto. Ostatnim wielkim okrętem, którym ta flota dysponowała, była korweta o pięknej nazwie Immaculata Concezione, czyli Niepokalane Poczęcie. Korweta służyła głównie do przewozu towarów, ale również do prowadzenia eksperymentów naukowych na morzu. Swoją służbę zakończyła w 1871 roku. Początek końca państwa kościelnego to epoka napoleońska. Napoleon Bonaparte ustanawiał nowy ład w Europie i wszędzie zaszczepiał ideę rewolucji francuskiej. W 1797 roku zajął również państwo kościelne, a w jego miejsce ustanowił Republikę Rzymską. Papież Pius VI, czyli obywatel papież, jak go nazywał Napoleon, został aresztowany i zmarł w więzieniu. No i przy tych wydarzeniach znowu pojawia się polski akcent. Mianowicie wojskami, które zajmowały państwo kościelne, a potem tłumiły antyfrancuską rewolucję w Rzymie, były legiony polskie, dowodzone przez generałów Karola Kniaziewicza i Jana Henryka Dąbrowskiego, czyli tego, którego znamy z naszego hymnu narodowego. Warto jednak wiedzieć, że polscy żołnierze, w przeciwieństwie do francuskich, byli podziwiani przez Rzymian za swoją religijność i byli zupełnie inaczej traktowani niż inne wojska. Zresztą generał Dąbrowski, chociaż sam był masonem, zadbał o to, żeby jego żołnierze mieli możliwość praktyk religijnych i doprowadził do otwarcia polskiego kościoła w Rzymie. Ostatecznie po przegranej Napoleona Kongres Wiedeński w 1815 roku uporządkował sprawy graniczne w Europie. Przywrócił do istnienia także państwo kościelne, a gwarancję niepodległości zapewniały mu wtedy wojska francuskie i austriackie.
Po kongresie wiedeńskim papież był bardzo zachowawczy. Bronił nowego porządku i wszelkie ruchy rewolucyjne były przez niego potępiane. Tak właśnie było chociażby z powstaniem listopadowym, które dla papieża oznaczało po prostu burzenie pokoju, burzenie ładu w Europie. Taka postawa przysporzyła papieżowi niestety wielu wrogów. Nadchodził czas wiosny ludów, budziła się świadomość narodowa mieszkańców Europy, a jednocześnie wzrastał antyklerykalizm, który nie wynikał z wrogości do wiary, ale raczej ze wspomnianej postawy papieża. Papież był po prostu uważany za wroga państw narodowych. Tak samo było również we Włoszech, gdzie powoli narastały tendencje do zjednoczenia. No bo trzeba pamiętać, że Włochy były rozbite na szereg niezależnych państw. Państwo kościelne stało tutaj na przeszkodzie, po pierwsze dlatego, że zajmowało spore tereny centralnej Italii, a po drugie jego stolica, czyli Rzym, miała stać się przyszłą stolicą państwa włoskiego. Papież Pius IX początkowo próbował wprowadzić pewne liberalne reformy, na przykład zniesienie pańszczyzny. Ale potem to właśnie on nie zgadzał się na jakikolwiek kompromis z Królestwem Włoch. Państwo kościelne było więc stopniowo zajmowane, a wreszcie 20 września 1870 roku wojska włoskie wkroczyły do Rzymu. W specjalnym plebiscycie mieszkańcy Rzymu wyrazili wolę, żeby ich miasto stało się stolicą Zjednoczonych Włoch. Ponadto rząd włoski uchwalił całą serię praw dających swobodę, a nawet finansowanie dworu papieskiego, zachowania także eksterytorialności szeregu papieskich terytoriów. Papież ugodę odrzucił. Sam ogłosił się więźniem Watykanu, a na wszystkich uczestników wspomnianych działań, i tych walczących, i tych głosujących, rzucił ekskomunikę. Ponadto zabronił katolikom udziału w życiu publicznym. Oczywiście taka sytuacja nie mogła trwać długo, przecież ponad 90% społeczeństwa włoskiego było katolikami. Ponadto po I wojnie światowej diametralnie zmieniła się mapa Europy, ale także ogólna sytuacja na świecie. Ten impas przerwano dopiero w 1929 roku. Po trzyletnich rozmowach 11 lutego sekretarz stanu kardynał Gaspari i premier Benito Mussolini podpisali na Lateranie traktat między Stolicą Apostolską a Włochami. Papież Pius XI uznał definitywnie Rzym za stolicę Włoch, natomiast państwo włoskie uznało suwerenność Stolicy Apostolskiej, zgadzając się na utworzenie państwa miasta Città del Vaticano.
Oprócz samego Watykanu państwo to otrzymało również szereg budynków na terenie Rzymu i Włoch, a także odszkodowanie od włoskiego rządu. Zawarto konkordat, czyli umowę już nie tylko z Kościołem, ale z niezależnym państwem. Konkordat, który dokładnie określał funkcjonowanie katolików na terenie Włoch. Dokładnie tak samo jest z każdym konkordatem zawieranym z innymi państwami. Jest to umowa międzynarodowa, której towarzyszy wymiana ambasadorów. Ambasador Watykanu w danym kraju nazywany jest nuncjuszem apostolskim. Na zakończenie warto postawić pytanie, jaką korzyść otrzymuje Stolica Apostolska z posiadania suwerennego państwa w takiej nowej formule? No właśnie, pierwszą i podstawową jest ta suwerenność, czyli niezależność. Papież to już nie jest średniowieczny świecki władca, jest zdecydowanie autorytetem duchowym, ale jest jednocześnie niezależny od innych państw, zwłaszcza od tych, których prawa są sprzeczne z doktryną Kościoła. Państwo watykańskie nie należy do żadnej organizacji międzynarodowej, stoi z boku w charakterze obserwatora. Dlatego często jego dyplomaci są proszeni o negocjacje w rozwiązywaniu konfliktów. Warto również zauważyć, że w opinie papieskie wsłuchuje się właściwie cały świat. Nawet jeżeli te opinie są odrzucane albo krytykowane, to jednak Stolica Apostolska pozostaje chyba jedynym ogólnoświatowym podmiotem duchowym, który jest pytany o zdanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.